Wyobraźcie sobie mapę, mała zielona Zamojszczyzna, a na niej nagle czerwone kreski: Akcjon Zamość. Dzieci pakowane na furmanki, domy tłuczone łopatami, kobiety wyciągane z łóżek o świcie. Niemcy nazywali to osiedlanie, mieszkańcy nazywali to po imieniu czystka etniczna. To nie była jakaś odległa abstrakcja wojennych dokumentów. To był 27 i 28 listopada 1942 roku, kiedy pola stały się areną eksperymentu. Eksperymentu, w którym człowieka traktowano jak glebę do przekopania. Cel: zrobić miejsca dla nowych gospodarzy, wysiedlić setki wsi, wyciąć serca rodzin i wywieźć dzieci tak, by nadawały się do germanizacji. Metody: otwarte obozy przesiedleńcze, brutalne selekcje, transport w warunkach śmiercionośnych i tajne listy dzieci do przeformowania. Pytanie, które trzyma nas przy tej historii, brzmi: jak to możliwe, że w czasach, gdy świat palił się na froncie, ktoś znalazł czas i metody, by zaprojektować masową przemianę społeczności wiejskiej? Odpowiedź leży w ideologii, Generalplan Ost, i w cynizmie biurokracji. Plan, harmonogram, wykresy, a pod nimi proste ludzkie życie jako zasób do przesunięcia. Ale nie zapominajmy, to nie był jedynie plan wykresów i komórek administracyjnych. To były twarze. To były matki, które krzyczały, dzieci, które płakały, sąsiedzi, którzy próbowali bronić swoich wsi. I to, że ta operacja miała charakter próbny, sprawia tylko, że Zamość staje się jeszcze bardziej ponurym laboratorium wielkiego zła. Miejscem, gdzie testowano, jak daleko można się posunąć, zanim zacznie się opór. W kolejnym odcinku opowiemy, kto stał za tym planem, jak wyglądały kolejne etapy wysiedleń i najważniejsze, jak ludność Zamościa walczyła o przetrwanie, o dzieci i o pamięć.
Generalplan Ost. Plan tak zimny i dokładny, że aż trudno uwierzyć, iż jego przedmiotem byli ludzie, a nie hektary. Zakładał przebudowę etniczną całej Europy Wschodniej. Mówiąc prościej, wysiedlić, zgermanizować, zniszczyć. Zamojszczyzna stała się poligonem doświadczalnym tego projektu. Pierwszym krokiem w kolonizacji Wschodu. Dlaczego właśnie tu? Bo Zamość leżał na skrzyżowaniu szlaków z żyznymi ziemiami i bliskością Ukrainy. Dla niemieckich planistów idealny materiał na nowe niemieckie Prusy.
Za całą machiną stali ludzie, których nazwiska dziś brzmią jak synonim biurokratycznego zła. Odilo Globocnik, szef SS i policji w dystrykcie lubelskim, ten sam, który nadzorował obozy Bełżec, Sobibór i Treblinkę. Herman Krumey, kierownik Centralnego Urzędu Przesiedleńczego w Łodzi, odpowiedzialny za logistykę wysiedleń, później współpracownik Eichmanna. Wspierało ich Główny Urząd Rasy i Osadnictwa Rzeszy, Rusza, instytucja, która mierzyła czaszki i decydowała, które dzieci nadają się do ulepszenia rasy. Plan był prosty i diabelski zarazem. Najpierw wojsko i żandarmeria otaczały wieś o świcie. Wszyscy mieszkańcy mieli godzinę na spakowanie się. Potem segregacja na placu, przy krzykach i uderzeniach kolbą. Kategoria pierwsza, rasowo wartościowi, kierowani do germanizacji. Druga, do pracy przymusowej w Rzeszy. Trzecia, do wysiedlenia w generalnym gubernatorstwie. Czwarta, do obozów zagłady. Nikt nie pytał o nazwisko, tylko o kolor oczu. Pierwsza faza operacji, listopad i grudzień 1942 roku, objęła około 60 wsi i 30 tysięcy ludzi. Druga, od stycznia do marca 1943 roku, kolejne 21 tysięcy. W czerwcu ruszyła faza Werwolf, brutalne pacyfikacje wspierane przez artylerię i jednostki pomocnicze ukraińskie. To już była regularna wojna z cywilami. Na papierze wyglądało to jak zwykła reorganizacja ludności. W rzeczywistości była to operacja czystek etnicznych, w której współdziałały SS, Wehrmacht, niemiecka żandarmeria i oddziały ukraińskie. Współpraca, która zamiast porządku wprowadziła chaos, nienawiść i przemoc między sąsiadami. Zamość stał się miejscem, gdzie granica między okupantem i ofiarą, między karabinem a pochodnią, przebiegała przez każdą wieś i każdą rodzinę. W tych realiach zaczyna się nasza historia o oporze, o chłopach, partyzantach, dzieciach, które walczyły o prawo do istnienia. Ale zanim pojawił się opór, Niemcy odtrąbili sukces. I właśnie temu sukcesowi przyjrzymy się w następnej części.
Dla Niemców sukces miał zapach spalonego drewna i ciszę pustych wsi. Z punktu widzenia biurokracji Rzeszy wszystko szło zgodnie z planem. Ziemia oczyszczona z Polaków, pola gotowe na przyjęcie kolonistów z krwi germańskiej, a dzieci, te najbardziej obiecujące egzemplarze, trafiały do specjalnych ośrodków germanizacyjnych. W dokumentach pisało: osiedlenie niemieckie zakończone pomyślnie. W rzeczywistości tysiące ludzi zniknęło bez śladu.
Zamojskie wsie znikały z mapy szybciej, niż zdążono wydrukować nowe. Według raportów z końca 1942 roku około 10 tysięcy osób trafiło bezpośrednio do Rzeszy, kolejne dziesiątki tysięcy zostały wywiezione na roboty przymusowe lub do obozów. W ciągu kilku miesięcy teren, który wcześniej tętnił życiem, zamienił się w siecz spalonej ziemi i pustych gospodarstw. To, co w Berlinie określano mianem postępu osadniczego, w Zamościu oznaczało dzieci płaczące za matkami i matki, które nie wiedziały, gdzie szukać grobów swoich dzieci. Na poziomie taktycznym Niemcy eksperymentowali jak w laboratorium. Tworzyli strefy buforowe. Wokół planowanych niemieckich wsi osadzano Ukraińców, by odciąć Polaków od siebie nawzajem. Każdy nowy dom dla niemieckiego osadnika wymagał spalenia kilku polskich. Gdy pojawiał się opór, do akcji wchodziły oddziały SS, żandarmerii i policji pomocniczej. Artyleria ostrzeliwała lasy, a pacyfikację nazwano akcjami zabezpieczającymi. Cynizm był tak perfekcyjny, że nawet dokumenty urzędowe brzmiały jak czarny humor. Ale na terenach, gdzie planowano nowy Lebensraum, nie wszystko szło gładko. Już w grudniu 1942 roku oddziały Armii Krajowej i batalionów chłopskich zaczęły stawiać zbrojny opór. 27 grudnia pod Wojdą rozegrała się pierwsza większa bitwa. Partyzanci zaskoczyli oddział SS i zmusili go do odwrotu. 1 lutego 1943 roku w Zaborecznym podobna scena. Wieś broniona przez chłopów, kobiety i młodzież. Mimo ogromnej przewagi wroga udało się odeprzeć atak. W 1944 roku opór przybrał skalę masową. Na wzgórzu Porytowym 14 czerwca tysiące partyzantów z różnych formacji stawiły czoła niemieckiej ofensywie. Choć walka zakończyła się klęską, była jednym z największych starć partyzanckich w okupowanej Europie. 2 tygodnie później, w lasach osłuchowskich, ostatni z nich polegli w walce. 25-6 czerwca 1944 roku. Dla Niemców była to akcja oczyszczająca teren, dla Polaków symbol nieugiętości. Mimo chwilowych sukcesów, każde zwycięstwo okupanta rodziło kolejny zryw oporu. Na mapach SS pojawiały się kolejne czarne plamy, wiesie spacyfikowane, czyli zrównane z ziemią. Ale wraz z nimi rósł mit oporu, który Niemcom wymykał się spod kontroli. Z punktu widzenia strategii operacja Zamość przyniosła im zysk terytorialny. Z punktu widzenia człowieczeństwa była kompletną porażką. Bo co to za sukces, w którym trzeba kraść dzieci, by budować przyszłość?
Koszt operacji wobec ludności Zamojszczyzny mierzy się nie tylko w spalonych domach i znikniętych w jedną noc wioskach. To bilans zgonów, rozbitych rodzin i skradzionych dzieci, którego nie da się zrekompensować żadnym aktem administracyjnym.
W pierwszych miesiącach akcji wysiedleńczej tysiące ludzi były wyciągane z chat, przeszukiwane i ładowane do furmanek lub wagonów bydlęcych. Wielu nie dojechało do żadnego miejsca docelowego, umierało w drodze z przeziębień, głodu, wycieńczenia. Liczby, które dziś padają przy opisie akcji, brzmią jak wyrok. Dziesiątki tysięcy wysiedlonych, setki spalonych miejscowości, tysiące rodzin rozdzielonych na zawsze. A wśród ofiar najboleśniejsza kategoria to dzieci. Dla Niemców sukces miał wymiar chłodny i techniczny. Wyczyszczone wsie, przygotowane parcele dla osadników, przejęte gospodarstwa, izolowane enklawy dla ludności uznanej za niemiecką. Jednak każda wymuszona przeprowadzka pozostawiała po sobie ślady, które drążyły tkankę społeczną regionu. Wyszły na jaw systematyczne metody selekcji, dzieci uznawane za aryjskie wysyłano do ośrodków germanizacyjnych lub bezpośrednio do niemieckich rodzin. Dzieci odrzucane jako nieodpowiednie trafiały do obozów pracy albo skazywano je na los praktycznie równy wyrokowi śmierci. To był najbardziej cyniczny aspekt osadnictwa. Nie chodziło wyłącznie o grunt, lecz o kształtowanie przyszłych pokoleń przez brutalną inżynierię demograficzną. Żywiołowość i brutalność akcji spowodowały też reakcję. Nie militarna armada państwa, lecz ruch oporu, który w terenie przyjmował formę zbrojnych oddziałów partyzanckich i rozproszonych grup samoobrony. Tam, gdzie wysiedlenia napotykały na opór, koszty dla okupanta rosły. Porytowy Hil, osuchy i inne starcia z partyzantami pokazały, że próby urzędowego przesiedlenia ludu bez brutalnej represji napotykają opór nie tylko moralny, lecz i zbrojny. Dla niemieckiego dowództwa to oznaczało konieczność angażowania coraz większych sił, projektowania kolejnych kampanii pacyfikacyjnych i przeznaczenia zasobów, które mogły być potrzebne gdzie indziej, na froncie wschodnim. W krótkim okresie okupant osiągał cele terytorialne, w dłuższym tracił czas, ludzi i cenne środki, a przede wszystkim tworzył stałe ognisko oporu. Skala tragedii ujawnia się w losach samych wysiedlonych. Wioski spalone, cmentarze rozsiane po polach, ludzie rozproszeni po obozach, kwaterach przymusowych prac. Rodziny, których nazwiska jeszcze przed wojną od pokoleń związane były z jednym kawałkiem ziemi, odnajdywały się później w innych prowincjach Rzeszy, gdzie traktowano ich jako tanią siłę roboczą. Dla dzieci, które trafiły do systemu germanizacyjnego, powrót do rodzin oznaczał rzadkość. Większość z nich została przekwalifikowana na nowe tożsamości, a związki rodzinne zostały zatrute lub zniszczone na zawsze. Koszty społeczne okazały się ogromne. Zerwane więzi pokoleniowe, podziały między sąsiadami, uprzedzenia, które narastały między społecznościami po wojnie. Kiedy mówimy o liczbach, o tysiącach, dziesiątkach tysięcy, warto pamiętać, że każda cyfra to konkretny los ojca, matki, rodzeństwa, dziecka, które już nigdy nie powróciło do swojego domu, albo powróciło, ale z pustką zamiast przeszłości. Strategicznie też operacja okazała się samopodobną porażką. Chociaż na papierze lokalne plany kolonizacyjne były wykonywane, to koszt ich utrzymania w warunkach aktywnego ruchu oporu był wysoki. Duże oddziały pacyfikacyjne musiały krążyć po terenie, zabezpieczać drogi, pilnować nowych osadników. Krajobraz degradacji stawał się dla okupanta coraz bardziej nieprzyjazny. W efekcie plany osadnicze musiały być modyfikowane, opóźniane albo porzucane, a Rzesza, pochłonięta innymi frontami, nie mogła sobie pozwolić na stałą, kosztowną obecność sił w tym rejonie.
Największą powinnością po stronie pamięci jest wymienienie dzieci, tych, które zostały zabrane, zarejestrowane pod nowymi nazwiskami, adoptowane lub uwięzione w obozach. Ich liczba i losy to punkt, w którym koszt niemieckiej operacji przekracza wszelkie kalkulacje. Tu nie ma sukcesu ani wojskowej satysfakcji. Tu pozostaje jedynie rachunek. Ile rodzin zrujnowano, ile tożsamości wymazano, ile wspólnot złamano i czy kiedykolwiek da się to w pełni naprawić. W tym sensie operacja, choć w części celów krótkoterminowych efektywna, w wymiarze ludzkim i strategicznym poniosła klęskę. Zbyt krwawa, zbyt kosztowna, zbyt długo pamiętana.
Najpierw jedno imię, Maria. Miała szóstkę dzieci i dom, w którym ściany pachniały chlebem i świeżą słomą. Pewnego ranka do wsi wjechały samochody, ludzie w mundurach kazali wszystkim wychodzić na plac. Maria przytuliła najmłodsze dziecko, a żołnierz odsunął je ręką, bo trzeba liczyć. Ktoś krzyknął, ktoś upadł, ktoś próbował zabrać ze sobą garnek z zupą i wtedy Maria zobaczyła, jak jeden z urzędników pisze do germanizacji. To słowo padło jak wyrok. Jej córeczka została oddzielona od matki tamtej zimy. Maria widziała ją jeszcze tylko przez dzikie tłumy, potem zniknęła w wagonie. Tyle razy słyszeliśmy historię o stratach wojennych, ale tam, w polu, tamta chwila była jak zerwane ogniwo i od tej pory już nic nie było takie samo. Potem jest historia Władka, chłopa, który nie był bohaterem z opowieści, tylko człowiekiem, który znalazł się w potrzebie. Gdy przyszli zabrać wieś, Władek wraz z sąsiadami próbowali zacząć po swojemu. Ukrywali drobiu, chowali mąkę, kradli czas dla rodziny. Zorganizowali kilka potyczek z oddziałami rekwirującymi, spalili furmankę, żeby Niemiec nie mógł jej zabrać. Za to zapłacili życiem. Kilka gospodarstw spłonęło, kilku ludzi zginęło w polu, inni trafili do obozów pracy. Władek zniknął w lasach z oddziałem batalionów chłopskich, a jego żona została zaledwie z jednym bocienim gniazdem wspomnień. To nie była epicka walka, to były desperackie gesty ludzkiej godności wobec porządku, który miał prawo określać ludzi jak rzeczy. Są też dzieci, a o dzieciach opowieść brzmi jak najgorszy mit, który stał się rzeczywistością. Mówiono, że będą wychowywane po niemiecku, że odzyskają lepszy los. Prawda była prosta i okrutna, dzieci wyciągano z ramion matek, katalogowano, mierzyli ich niemieckość, patrzyli na karnację i oczka, potem wkładali do transportu, którego końcem mogło być obóz adaptacyjny, dom dziecka lub bezosobowa placówka, gdzie nazwę rodzina zastępowała kartoteka. Matki kładły ręce na karkach, płakały, rozdzierane były obietnice, że wrócą, a potem wracały pustki. Pamięć tych dzieci to pamięć całych społeczności, nie tylko liczba, ale przyszłość narodu została naruszona. Kolejna historia to opowieść o małej stacji tranzytowej, miejscu, które powinno nie istnieć w ludzkich głowach. Tam stawały wagony z ludźmi, tam stawiały listy, tam zapisywano, kto gdzie pojedzie.
Ludzie ściskali wiadra, kocyki, szeptali modlitwy i przekleństwa, dzieci zasypiały na kolanach matek, a potem budziły się w obcym języku. W tych miejscach zwykła dłoń sąsiada mogła uratować czyjeś życie. Ktoś dawał chleb, ktoś przygarniał spłoszone dziecko na jedną noc. Te gesty małej wspólnoty były jak gałązki rzucane w ogień. Drobne, ale czasem wystarczające, by zagasić iskrę rozpaczy. Nie zapominajmy o lekarzach i siostrach, którzy pracowali w warunkach nieludzkich. Szpitale przepełnione, brak lekarstw. Dorośli przenosili dzieci, by te choć na moment poczuły ciepło ludzkiego uśmiechu. W jednym z takich szpitalików młoda sanitarzuszka imieniem Helena ukradkiem dawała dzieciom cukierki, które sama kupiła z resztek żołdu. Gdy później pytano ją, dlaczego ryzykowała, odpowiedziała, bo to był człowiek. Te drobne akty były wyspami człowieczeństwa pośrodku morza okrucieństwa. A potem są historie oporu, nie tylko z bronią, ale i z czynem codziennym. Kobiety w wioskach porzucały hafty, aby zszywać bandaże. Ludzie organizowali kuchnie polowe, by nakarmić zbiegłych ludzi. Miejscowi AK wysyłali meldunki o ruchach wojsk, prowadzili zasadzki, niszczyli transporty. Porytowe Hil i osuchy stały się znakami oporu. Bezimienne mogiły walczących, ale też świadectwo tego, że ludzie nie zgodzili się na łatwe zniknięcie. W tych starciach ginęli zwykli chłopi, ale również młodzi, którzy mieli marzenia o pożyczonej z innych lat wolności. Ich ciała zniknęły, ale opowieści o ich czynach zostały. I wreszcie historia pamięci. Przez lata życie tych rodzin wyglądało inaczej. Niektórzy, którzy wrócili, nigdy nie odnaleźli kompletu własnych dzieci. Inni żyli z tęsknotą, która stała się częścią tożsamości. W społecznościach powstawały ciche rytuały, zapalane świeczki, krzyże postawiane na skraju wioski, kartki z nazwiskami zaginionych. Pamięć stała się obowiązkiem, bo bez niej opowieści o Zamościu mogłyby zniknąć jak ślady na polnej drodze po deszczu. Te wszystkie mikrohistorie Marii, Władka, Heleny, matki, która straciła dziecko, składają się na jeden obraz. Społeczność, która została wystawiona na próbę. Nie tylko odniosła rany, ale też pokazała, jak daleko sięga ludzka solidarność. I choć liczby i daty mówią o skali tragedii, to te osobiste opowieści są tym, co trzyma pamięć przy życiu, bo pamiętać to znaczy zobowiązać się, że takie rzeczy nie mogą się powtórzyć.
Ironicznie mówiąc, to była operacja doskonała, o ile za sukces uznamy wyrysowanie na mapie cudzej ziemi wielkich liter Lebensraum i odznaczenia tego miejsca czerwonym krzyżykiem „Tu się przesiedla”. Planowali wszystko jak gospodarze pola. Podzielili ludzi na parcele, sporządzili listy, wytyczyli drogi dojazdowe i zrobili kalkulację plonów. Tylko że zamiast pszenicy mieli zamiar zasadzić ludzi. I w tej metaforze tkwi cała groteska. Cywilizacja według nich to mechanika i formularze, a ludzka tkanka miała zostać potraktowana jako gleba do obrabiania.
Wyobraźmy sobie chwilę tę maszynę racjonalności. Urzędnik w mundurze, mapka, tabela, rubryka do germanizacji, rubryka do pracy, rubryka do likwidacji. To brzmi jak zimny dowód na to, że zła logika może mieć administracyjną elegancję. Wszystko posortowane, poukładane, opatrzone numerkiem. I dlatego najgorsze nie jest tylko to, co zrobili, ale sposób, w jaki przez to wszystko przeszli jak przez biurokratyczny checklist, jakby człowieczeństwo było kolejnym punktem do odhaczenia. Właśnie ta biurokracja daje nam materiał do gorzkiej satyry. Oto naród, który chwalił się techniką i porządkiem, zastosował swoje najlepsze narzędzia do zbrodni. To tak, jakby ktoś wynalazł perfekcyjny zegar i użył go do odmierzania czasu, jaki pozostał ludziom przy życiu. W tej perspektywie zbrodnia staje się absurdalnie zwyczajna. Codzienna praca urzędów przekształcona w rytuał zwijania świata. Jeszcze bardziej przewrotne jest to, jak tak zwany porządek miał wypierać opór. Planujesz przesiedlenia, myślisz o sieci dróg, o logistyce i o gospodarstwach zastępczych i nagle z punktu widzenia stratega wszystko jest logiczne. Ale społeczeństwo to nie tylko pola i domy, to więzi, pamięć, imiona matek, zapachy potraw i nocne kołysanki. Nie da się ich wpisać w excelowe kolumny. I kiedy owa urzędowa racjonalność spotyka te niezbywalne więzi, powstaje konflikt, który miażdży kalkulatory. Czarny humor historii polega na tym, że porządek zaczyna się sypać od pierwszej odejrzanej matki, która mówi jedno zdanie: to moje dziecko. Ironią jest też w tym, że nazwy operacji i terminologia brzmiały poprawnie: osiedlanie, akcja przesiedleńcza, uregulowanie, jakby nazwy projektów urbanistycznych, jakby ktoś pisał foldery promocyjne. Tak powstał język zbrodni. Eufemizmy zastępowały słowa, które miały ciężar moralny. Ta słowna obróbka rzeczywistości to pozorny przykład skutecznej komunikacji, tylko że skuteczność ta służyła zaciemnieniu, nieprawdzie. Ta perwersyjna dyscyplina języka pomagała normalizować niewyobrażalne. A potem jest wymiar międzynarodowy. Kiedy państwo stosuje mechanizmy biurokratyczne do realizacji ideologii, inni obserwują albo mają ważniejsze sprawy na głowie, albo politycznie wolą nie drążyć tematu. Wojna uczy priorytetów. Sojusze, fronty, interesy. W tej kalkulacji pamięć o zmiażdżonych wsiach i porwanych dzieciach była zbyt niewygodna. I tu dochodzi do kolejnej ironii. Ocalała narracja zwykle dotyczy wielkich bitew i epickich planów, a nie tych drobiazgów ludzkiego cierpienia, które dla poszczególnych rodzin były przecież całą wojną.
Najbardziej gorzka część tej ironii kryje się w tym, że zbrodnia była planem naukowym, niby opartym na jakiejś teorii o rasie i ziemi, a jednak praktyka obnażyła jego słabość. Siła oporu, harmonia wspólnoty, sprzeciw pojedynczych ludzi okazały się silniejsze niż tabelki i rozkazy. Kiedy ludność broniła swego, instytucje zaczęły konsumować swoje własne zasoby. Stały się zajęte tłumieniem zamiast budowania tego nowego porządku, co w kolei doprowadziło do chaosu i kompromitacji planu. Jest jeszcze element moralny. Kto pamięta dziś projektanta tamtych rubryk? Kto nosi przy sobie podpisy tych, którzy cisnęli długopisem nad listami przesiedleńczymi? Często nie ci, którzy wymyślili, ale ci, którzy wykonali. Chłopi, żołnierze, lokalni kolaboranci stają się twarzami zbrodni. Historia tu gra swój cyniczny fortepian. Systemy odpowiadają rzadko, ludzie częściej. To kolejna meta-ironia. System, który miał być wszechmocny, zostawia za sobą ślady rozproszonych win i rozproszonych krzywd, a pamięć skupia się na tych najbardziej namacalnych. Na koniec warto zadać proste pytanie, które brzmi jak puenta. Jeśli ktoś zaprojektuje proces, w którym ludzie stają się przedmiotem, to kto poniesie winę? Projektant? Wykonawca? Czy ten, kto zaczął wierzyć w formularze wystarczą, by zmienić serca? Ta opowieść o planowaniu i urbanistyce ludzkiej pokazuje, że technika bez etyki bywa najgroźniejsza. I że najważniejszą ironią jest to, że próba uczynienia świata porządnym według jakiejś obcej ideologii skończyła się bałaganem etycznym, psychicznym i geograficznym, którego skutki odczuwamy przez pokolenia.
Zamojszczyzna to nie tylko kolejny epizod wojenny, ale rozdział, który odsłania pełne spektrum ludzkiego doświadczenia w czasie, gdy ideologia próbowała przeprogramować człowieczeństwo. Tu spotkały się trzy siły – zbrodnia, przymus i opór, a każda z nich zostawiła ślady głębsze niż frontowe linie. Operacja, która miała stworzyć wzorcowy niemiecki okręg rolniczy, zamieniła się w scenę zbiorowej gehenny, gdzie ginęły nie tylko ciała, lecz całe biografie. Lekcja z Zamościa jest bolesna, ale klarowna. Kiedy państwo podporządkowuje moralność ideologii, a ideologię kalkulacji politycznej, człowiek staje się surowcem. Nie Hitler sam, nie Himmler sam, nie Globocnik sam, to mechanizm posłuszeństwa, procedur i cichej akceptacji, który umożliwił tę machinę. I właśnie przeciwko temu wystąpiły tysiące bezimiennych. Kobiety, które odmówiły oddania dzieci, chłopi, którzy nie spalili ostatniego domu, partyzanci, którzy z karabinem zrobionym z resztek maszyny rolniczej zatrzymali kolumnę Wehrmachtu. Ich opór nie zatrzymał planu, ale ocalił coś ważniejszego. Poczucie, że godność nie podlega deportacji. To dlatego pamięć o Zamościu nie może być tylko podręcznikową notką.
Bo to historia o dzieciach, które straciły imiona, i o matkach, które nigdy nie przestały wierzyć, że usłyszą je znowu. To ocalone fragmenty prawdy, które razem tworzą tożsamość, nie tyle narodową, co ludzką. Pamiętać znaczy domagać się sprawiedliwości, ale też chronić przed powtórką, gdy znów ktoś spróbuje usprawiedliwić przemoc w imię porządku. Więc zanim przewiniemy dalej, warto zadać sobie pytanie. Co byśmy zrobili, gdyby historia naszej własnej rodziny miała zostać wymazana jednym podpisem urzędnika? Czy milczenie też nie jest formą zgody? Bohaterskie czyny i tragiczne straty. Zamość przypomina nam, że wolność ma cenę, a pamięć to jedyny rachunek, który warto spłacać.